Cześć wszystkim, Harry Raszczak z tej strony. Do redakcji Konsolowe Info trafiła rzecz nietypowa. Gra karciana oparta na słynnym God of War. Jest to produkt oficjalnie licencjonowany przez PlayStation, a miał swoją premierę 20 czerwca w Polsce z ramienia Portal Games. Dziękujemy Portal Games za wysłanie tej sztuki do recenzji. A dzisiaj zobaczymy, co czeka nas w opakowaniu i czy samo opakowanie zachęca nas do gry. No, okładkę sami widzicie. Mamy tutaj też takie smaczki, jak to, że gra jest od 14 roku życia. Grafiki mówią same za siebie, ale wygląda to wszystko bardzo dobrze. Czego możemy się spodziewać w opakowaniu? Na pewno wielu kart i jeszcze większej ilości znaczników wraz z postaciami, które znamy z gry. No dobra. Tyle z oglądania samego pudełka. Zobaczmy, co czeka nas w środku. Oczywiście recenzja pojawi się na portalu Konsolowe Info po tym, jak gra zostanie solidnie ograna. Mamy polskie zasady gry. Ocenię oczywiście ich przejrzystość i sposób, w jakie zostały nam przekazane. Z tego co widzę, 15 stron i mała ściągawka na koniec. Tego, czego się spodziewaliśmy, pełno znaczników, mamy też postaci. No i naprawdę solidnie wykonane grafiki, karty postaci. Co od razu rzuca się w oczy, podziałka w środku, co powinno ułatwić rozstawienie gry.
Jeszcze dokładnie nie wiem, które karty będą odpowiadały za konkretny aspekt gry, ale już możemy zobaczyć, jak wyglądają. Przejrzyste symbole. Naprawdę masa różnych umiejętności, bo jest to deck builder, czyli właśnie deck builder kooperacyjny, co ważne. Karty stanu. O, trochę się musiałem z nimi posiłować. Karty są wykonane raczej na solidnym papierze, tekturce. Trochę są perforowane, nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że tak. Nie są takie całkowicie płaskie. Na pierwszy rzut oka bardzo przejrzyste. Tutaj jeszcze mieliśmy wcześniejszą talię. Oczywiście jeszcze kolory kart nie za wiele mi mówią. W grę zagramy również w trybie solo, co również postaram się dla Was przetestować. A najwięcej zagramy aż w 4 osoby. Dobra, to były te mniejsze karty. Mamy całą masę. To będą pewnie sceny. Nie wiem, czy mogę te karty pomieszać, więc postaram się tego na razie nie zrobić, a te opakowania nawet oszczędzić. Dobrze będzie najpierw zapoznać się z zasadami.
Mam nadzieję, że nie zdradzam Wam jakichś elementów fabularnych, co nas czeka podczas rozgrywki w God of War grę karcianą. Ale karty wyglądają bardzo dobrze. Te karty wstawię jeszcze nieotwarte. Widać dużą liczbę najprawdopodobniej zadań. I mamy nasze podstawki dla postaci. Co ważne, z tego co widzę, tutaj będziemy mogli ułożyć najprawdopodobniej zadania, dwa miejsca na talię, no i jeszcze kostka i dodatkowe miejsce na karty. Jak zapoznam się z zasadami, powiem Wam, czy to wystarcza. Wygląda na to, że podziałka została przemyślana i zaprojektowana, więc najprawdopodobniej nie będziemy mieli problemu z segregowaniem gry i szybkim jej zebraniem bądź rozstawieniem. Więcej dowiecie się już w naszej recenzji na portalu, na którą serdecznie zapraszam. Pozdrawiam. Jeszcze mała aktualizacja. Oczywiście ta przegródka wygląda na to, że jest na żetony, które bardzo dobrze wychodzą z wypraski. No i zobaczmy, jak będzie działała nasza podstawka na figurkę. Stronna. Z lekkim oporem wchodzi, ale działa. I to również trafi najpewniej do tej przegródki, więc wszystko zdaje się lądować na swoim miejscu. Widzę, że te karty również są numerowane, więc też nie powinno być problemu z ich segregacją po grze i przygotowaniem. Myślę, że przydałoby się jakiś tutaj porządek później w tym zachować. Z tej talii mamy te same będzie rewersy tych kart, ale wydaje się, że są różne talie. No zobaczymy, jak to wszystko będzie działało po przeczytaniu zasad, a potem oczywiście po ograniu tej pozycji, na co serdecznie zapraszam.